Budowanie wysportowanej sylwetki to marzenie wielu osób, ale osiągnięcie tego celu wymaga czegoś więcej niż tylko regularnych treningów. Kluczowym elementem całego procesu jest odpowiednie odżywienie, które wspiera organizm na każdym etapie, od wzrostu mięśni, przez regenerację, aż poprawę ogólnej wydolności. Każdy z nas jest inny. Różnimy się składem ciała, poziomem aktywności, a także zapotrzebowaniem na energię i składniki odżywcze. To, co sprawdza się u jednej osoby, może nie przynosić efektów u innej. Dlatego indywidualne podejście do diety jest kluczowe. Musimy brać pod uwagę nasze unikalne cechy, takie jak wiek, płeć, masa ciała, typ metaboliczny, a także rodzaj treningów, które wykonujemy. Na przykład osoby trenujące siłowo mogą potrzebować więcej białka w diecie, aby wspierać regenerację mięśni, podczas gdy biegacze długodystansowi będą potrzebować większej ilości węglowodanów, aby dostarczyć organizmowi niezbędnej energii. Z kolei osoby o wolniejszym metabolizmie mogą skorzystać z diety o niższej zawartości tłuszczów. W racjonalnym odżywianiu istotne jest, ile posiłków spożywamy w ciągu dnia. Dla osób dorosłych o wysokiej aktywności fizycznej optymalny model zakłada minimum trzy posiłki dziennie. Ważne jest również odpowiednie rozplanowanie tych posiłków, aby maksymalnie wykorzystać energię podczas treningów. Na przykład zjedzenie śniadania ma pozytywny wpływ na metabolizm i pomaga kontrolować głód. Natomiast jego pominięcie, zwłaszcza przed treningiem, może obniżyć efektywność ćwiczeń. Zaleca się, aby śniadanie spożyć około półtorej godziny przed aktywnością fizyczną, a kolację na dwie trzy godziny przed snem. Regularność i częstotliwość posiłków mają kluczowe znaczenie. Najlepiej jeść co trzy do pięciu godzin. Pomaga to utrzymać stabilny poziom glukozy we krwi, efektywnie wykorzystywać składniki odżywcze oraz magazynować i odbudowywać rezerwy glikogenu po wysiłku. Zbyt długie przerwy między posiłkami mogą prowadzić do większych porcji, co obciąża układ pokarmowy i może przyczyniać się do przyrostu tkanki tłuszczowej. Sportowcy powinni szczególnie planować najbardziej kaloryczne posiłki przed lub po głównym treningu dnia, a także dobierać odpowiednie napoje. Jakie są kluczowe elementy diety sportowca?
Przede wszystkim białko, budulec mięśni. Białka pokarmowe w warunkach wysiłku fizycznego są zarówno źródłem energii, jak i substratem do syntezy białek kurczliwych i metabolicznych. Jednak nie każdy potrzebuje nadmiernych ilości białka. Optymalne spożycie to zazwyczaj cztery porcje produktów wysokobiałkowych dziennie, takich jak mięso, ryby, jaja, tofu czy po prostu produkty mleczne. Dla większości osób trenujących rekreacyjnie spożycie białka w granicach jeden przecinek dwa do jeden przecinek sześć gramów na kilogram masy ciała jest wystarczające. Mleko i produkty nabiałowe powinny stanowić trzy porcje w diecie sportowca, a produkty mięsne dwie porcje. To właśnie takie produkty stanowią źródło pełnowartościowego białka o wysokiej jakości biologicznej, co przekłada się na wzrost masy mięśniowej czy lepszą regenerację organizmu. Oprócz tego produkty te obfite są w wapń, magnez, witaminy z grupy B, witaminę P P i bakterie kwasu mlekowego. Kolejną ważną grupą są węglowodany, paliwo dla organizmu. Węglowodany są głównym źródłem energii, szczególnie podczas intensywnych treningów. Powinny stanowić od czterdziestu do siedemdziesięciu procent całodziennej podaży kalorii w zależności od rodzaju i intensywności aktywności fizycznej. Specjaliści zalecają codziennie spożywanie trzech porcji tych produktów, przy czym co najmniej dwie z nich powinny być pełnoziarniste. Produkty pełnoziarniste, warzywa strączkowe i owoce to doskonałe źródła węglowodanów, które pomagają utrzymać poziom energii na wysokim poziomie. Warto pamiętać, że węglowodany nie tylko dostarczają energii, ale także wspierają regenerację mięśni po treningu. W sporcie zawodowym ilość węglowodanów przypadająca na kilogram masy ciała może sięgać nawet dziesięć do dwunastu gramów. Na każdą dodatkową godzinę ćwiczeń należy spożyć jedną dodatkową porcję węglowodanów. Gdy trening trwa dłużej niż dwie godziny, rekomenduje się spożycie sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu gramów batona energetycznego lub pięćdziesiąt do siedemdziesięciu gramów żelu węglowodanowego. Kolejną grupą są tłuszcze, niezbędne dla zdrowia. Choć tłuszcze często są postrzegane jako wróg wysportowanej sylwetki, w rzeczywistości są one niezbędne do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Powinny stanowić od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu procent dziennej energii, wspierając wchłanianie witamin A, D, E, K oraz prawidłową pracę układów hormonalnego, nerwowego i odpornościowego.
W diecie sportowca tłuszcze powinny pochodzić głównie z oliwy z oliwek, olejów roślinnych, orzechów, awokado oraz tłustych ryb. Następna grupa to witaminy i minerały, wsparcie dla organizmu. Sportowcy ze względu na intensywność swojej aktywności potrzebują zwiększonych ilości witamin i minerałów. Witaminy z grupy B są niezbędne dla metabolizmu energetycznego. Witaminy antyoksydacyjne A, C, E chronią organizm przed stresem oksydacyjnym, a minerały, takie jak wapń, żelazo i magnez, wspierają funkcjonowanie mięśni, kości i układu nerwowego. No i praktycznie ostatni punkt, nawodnienie. Podstawa zdrowia i wydolności. Nawodnienie jest kluczowym elementem diety sportowca. Podstawą jest półtorej do dwóch litrów wody dziennie. Odpowiednie nawodnienie wpływa na wydolność fizyczną, zdolność do koncentracji oraz regeneracji mięśni. Szwajcarscy eksperci zalecają, aby na każdą godzinę intensywnego wysiłku zwiększać dzienne spożycie płynów o czterysta do ośmiuset mililitrów. Podstawą opracowania strategii nawadniania podczas wysiłku jest szybkość pocenia się, czyli utraty masy ciała. Przyjmowanie płynów należy rozpocząć możliwie jak najszybciej. Zaleca się regularne ich spożywanie, na przykład co dwadzieścia minut w ilości sto pięćdziesiąt do dwustu pięćdziesięciu mililitrów. Jeśli czas trwania wysiłku fizycznego jest krótszy niż godzina, wystarczy podawanie wody mineralnej. Natomiast w wysiłkach długotrwałych należy wypijać napój izotoniczny. Warto pamiętać, że odwodnienie na poziomie już dwóch procent masy ciała może znacząco obniżyć wydolność organizmu. W dwa tysiące ósmym roku Szwajcarskie Towarzystwo Żywieniowe stworzyło piramidę żywieniową, specjalnie z myślą o sportowcach. To narzędzie, które pomaga zrozumieć, jak powinno wyglądać żywienie osób aktywnych fizycznie. Piramida opiera się na podstawowej piramidzie żywieniowej dla osób nietrenujących, ale uwzględnia dodatkowe potrzeby wynikające z regularnych treningów. Podstawę piramidy stanowią napoje niesłodzone, kluczowe dla odpowiedniego nawodnienia organizmu. Następnie w piramidzie znajdują się warzywa i owoce, które dostarczają niezbędnych witamin, minerałów i antyoksydantów.
Kolejnym poziomem są produkty pełnoziarniste i warzywa strączkowe, będące głównym źródłem energii. Wysokobiałkowe produkty oraz zdrowe tłuszcze zajmują kolejny szczebel, a na samym szczycie znajdują się słodycze, słone przekąski i alkohol, które powinny być spożywane z umiarem. Pierwszą zasadą racjonalnego odżywiania się osób aktywnych jest utrzymanie zrównoważonego bilansu energetycznego. Kaloryczność diety sportowców powinna być dostosowana do rodzaju uprawianej dyscypliny sportu i zgodna z dziennym zapotrzebowaniem uwzględniającym całodobowy wydatek energetyczny, uwarunkowany przede wszystkim masą ciała, wiekiem, płcią i poziomem aktywności fizycznej. Sytuacja, gdy pobór energii przekracza ilość wydatkowanej, określana jest mianem dodatniego bilansu energetycznego i w dłuższej perspektywie powoduje zwiększenie masy ciała. Jeśli kaloryczność racji pokarmowej nie pokrywa zapotrzebowania na energię, wówczas bilans energetyczny jest ujemny, co z kolei wpływa na obniżenie masy ciała. Strategia odżywiania wiąże się ściśle z celami, jakie sobie stawiamy. Jeżeli oczekujemy zwiększenia masy mięśniowej, treningi siłowe stanowią istotny impuls do jej rozrostu. Aby zwiększenie masy mięśni było możliwe, niezbędny jest dowóz energii oraz poszczególnych makroskładników. Jeżeli tego paliwa zabraknie, przyrost mięśni odbędzie się kosztem dużego wysiłku i wielu starań. Aby zwiększyć masę ciała, należy spożywać sto dwadzieścia procent całkowitej przemiany materii. Do wzrostu kaloryczności diety należy podchodzić stopniowo, zwiększając ją średnio dwieście kilokalorii na dobę. Rozrostowi mięśni sprzyja wymagający trening, na który nie może zabraknąć paliwa, którego dostarczyć powinny głównie węglowodany, gdyż są składnikiem glikogenu wątrobowego. W sytuacji wyczerpania glikogenu w mięśniach pojawia się zmęczenie i obniżenie intensywności wysiłku, a niewystarczający poziom węglowodanów wpływa na zaburzenie funkcjonowania centralnego układu nerwowego. Ponadto, gdy brakuje tego makroskładnika, dochodzi do katabolizmu białek mięśniowych, a tego chcemy przecież uniknąć. Podczas treningów o słabej bądź umiarkowanej intensywności należy dostarczyć od pięciu do siedmiu gramów węglowodanów na kilogram masy ciała plus dwadzieścia procent tej wartości na dobę. Natomiast przy treningach od umiarkowanych do już tych intensywnych będzie to siedem do dziesięciu gramów na kilogram masy ciała na dobę plus dwadzieścia procent tej wartości.
Jeżeli mowa o białku, które jest kluczowe w budowaniu masy, podczas treningu siłowego należy spożywać go od jeden przecinek cztery do jeden przecinek siedem gramów na kilogram masy ciała na dobę. Bywa, że ilość tą należy zwiększać, jednak najnowsze badania mówią, że zwiększanie powyżej dwóch gramów na kilogram masy ciała na dobę nie podnosi już tempa przyrostu masy mięśniowej. I tu uwaga, zawsze przy drastycznym zwiększaniu ilości białka w diecie warto skonsultować się z lekarzem i sprawdzić czynność nerek i wątroby. Oczywiście mitem jest, że dieta wysokobiałkowa może uszkodzić te narządy, jednak faktem jest to, że jeżeli nasze narządy nie pracują prawidłowo, duża ilość białek może im dodatkowo zaszkodzić. Dieta sportowca musi być dobrze zbilansowana i dostosowana do indywidualnych potrzeb, uwzględniając różne poziomy aktywności fizycznej. Kluczem do sukcesu jest odpowiednie połączenie białek, węglowodanów i tłuszczów, a także regularne spożywanie witamin, których nie jesteśmy w stanie ująć w diecie, czy minerałów. Nie mniej ważne jest nawodnienie organizmu, które wspiera wydolność fizyczną i psychiczną. Pamiętaj też, że ważny jest sposób przygotowywania posiłków. Najlepiej gotować na parze, piec lub dusić bez wcześniejszego obsmażania. Dzięki temu zachowasz wartości odżywcze i wspomożesz swoje cele treningowe. Zastosowanie tych zasad w codziennej diecie pomoże Ci nie tylko osiągnąć wymarzoną sylwetkę, ale także zadbać o zdrowie i dobre samopoczucie na długie lata. Jeżeli podobał Ci się ten film, daj kciuka w górę, nie zapomnij o subskrypcji i zapraszam na kolejny.